Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Draco. Widzimy się w kolejnym odcinku Dead by Daylight. Chciałem powiedzieć mobile, ale to jest po prostu Dead by Daylight, jak morduję sobie zabójcami. I dzisiaj gramy sobie o nim. Tak, gramy sobie o nim. Mam jakieś dwie maski dla niego, nie wiem, czy to wszyscy mają, czy tylko ja mam. <laughs> e, nic więcej poza tym nie mamy. Tutaj sobie kliknę ready. Czy mam jakieś dary for us? Mamy. Aha, jakieś takie gówno dałem. Może lepiej to, za przebiegłość? Co myślicie? Nie wiem, czego się więcej zdobywa. Brutalność! Może ja chcę być brutalnym chłopcem? Tak, wymyśliłem sobie, że chcę być brutalny today. I mam nadzieję, że pójdzie mi lepiej niż to ostatnio na przykład Ghostface'em, czy ostatnio jak graliśmy sobie, Boże, kim my graliśmy ostatnio? What the fuck, kim my graliśmy ostatnio? No przecież, że tym Demogorgonem sobie graliśmy, no. No, także Demogorgonem poszło prawie nam dobrze. <laughs> Prawie. Eee, no, także tutaj mam nadzieję, że pójdzie nam wybitnie dobrze i... I że generalnie zdobędziemy osiągnięcie. Raczej nie spodziewałbym się tutaj, słuchajcie, fajerwerków, wybuchów i w ogóle wszystkiego, czego byście tam sobie chcieli się spodziewać, bo to będzie mój pierwszy raz o nim. Nigdy w życiu nie grałem o nim. Jeżeli gram na o niego, to zawsze daję dupy, a jak teraz ja nim gram, zobaczymy, czy oni będą dawać mi dupy. <laughs> Tak, Draco się tutaj wziął i zdenerwował. E, tak, ale mówię, no, jeżeli pójdzie mi bardzo źle, chociaż mam nadzieję, że pójdzie mi tak średnio źle. Chciałbym, żeby poszło mi średnio źle, naprawdę chciałbym tak, żeby poszło. E, jakoś tak też nie jest za specjalnie, jeżeli chodzi o moje tutaj, e, moją rangę, bo jest szesnasta, więc mam nadzieję też, że w sumie żadnych dobrych tutaj graczy mi nie wylosuje. Tak, jeszcze nie dość, że oni, wielka, gruba bryła, to jeszcze ta wąska, mega duża szkoła. No trudno, dobra, otworzę sobie przejście. To zawsze punkty za niszczenie. O, widzę, że tak w ogóle dużo widzę. Aha. Nawet nie wiem, jakie w sumie też to takie dziw dziwne to było. Dziwna dziwność. Aha, on widzi palety. Dziwne. Eee, nawet nie wiem, jakie są jego supermoce i zdolności. A tutaj myślę, że będziemy się latać, ganiać, biegać z tymi wszystkimi e, surwami. Chyba że są dobrzy. Znowu wiecie, jakiś team latarka, team e, umiem grać w grę. To też tak może być, że generalnie pójdzie im dobrze. Chyba pójdę na górę, bo na górze tak raczej częściej łatwiej spotkać jakiegoś surwa. Tak sobie teraz wymyśliłem. Szkoda w sumie, że... Tak, e, że nie gram katem, bo tutaj kat by bardzo fajnie pasował. Tak sobie wymyśliłem teraz, nie? Ola, where are you? E, przyszedł Draco. Draco chciałby się potulkać, chciałby was pokiziać trochę. O, why not?
Uuu, dzień dobry, a co to za dziura tutaj? <laughs> Wiecie, zamiast latać... O, kolejna dziura. E, zamiast latać i zabijać, wiecie, surwów, to sobie będę zwiedzał mapę. A se co? Jak se mogę. Tak se wymyśliłem, to jest mój odcinek. Nie no dobra, ale teraz tak na poważnie, halo. Właściwie miałem pytać, wy robicie jakieś generatory? Czy po prostu tak sobie biegacie? O, słyszę dzwona. Tylko tak niszczę tutaj te drzwi wszystkie, halo. Ale... O, cześć. Dobra, tak źle to zrobiłem jednak. <laughs> I tak, ale topór ma taki długi w sumie jak Zjawusia, więc może generalnie będzie mi się dobrze grało, bo z Jawą jednak dobrze mi się gra. O! Widzę, że on te punkciki będzie zbierał. Krewkę gubi, gubi. Aha, czyli M dwa się wchłania krewkę. A jeb się, kurde, tam leż. Żyj gruz. Dobrze, o. Czy zostawiasz swoje śmiertki? No, troszkę zostawiłaś. Chodź, pokiziamy się. Nie masz tu żadnych przyjaciół? Chyba taka samotna byłaś. Home alone. Nie masz przyjaciół? To proszę, wiś na haku. O, kolejne drzwi. <laughs> Kurde, strasznie dużo jest tych drzwi do rozwalenia tutaj. <gasps> O, dzień dobry. O! I generalnie chciałbym to zrobić, tylko... Aha, tu było coś takiego. Na tej mapie to tak się boję, że w sumie kupę mi to da. Ale jak znajdę jakiegoś tutaj, wiecie, łapserdaka, to ja z miłą chęcią użyję mojej super zdolności. A, czyli wy tam na górze jesteście. Nie wiem, jak się dostać na górę. To powinien mieć postać, słuchajcie, która widzi schody na przykład. A tutaj nic, po prostu jak gdzieś wlizę. O, tego już zdjęli. Myślę, że mi się uda tam dojść. Tutaj niby ktoś kiedyś był. O, zrobili wszystkie generatory, wykręcili. No zajrzę sobie do szafy. Najgorsze jest to, że ona krwi jak gdyby nie zgubiła, co? Ej, a why? To było... Halo? Czy on nie powinien mi paść na raz? To było naprawdę dziwne. Aha. Dobra, chyba że powinienem ten pęd włączyć sobie. O, koronę tu widziałem w ogóle. Aha, to tak działa. Okej, czyli jak on tym pędem wiedzie, czyli to jest taki trochę ee, ta postać z tego. No, pilacz. Czyli to będzie ciężkie jednak. Ale dobrze, Draco ogarnia. Czekajcie, bo...
Hm, i co? I dałem dupy. <laughs> No i zabłądziłem, no. Się wzięli i się zgubili. Dobra, ten się zmęczył. Nie będę używał jego superzdolności, bo generalnie... O, a jednak się znalazł! Dzień dobry, detektywie! Detektywku ty, mój malutki, okrąglutki. Nie będę wciągał ich, jego supermocy. Jeb! I na schodach gryź gruz, ty. Bąbel, no. Chodź się tulkać, a nie. Coś czuję, że... że tym mordercom nie będzie mi szło tak dobrze. A chciałbym, że szło mi dobrze. Którymkolwiek. Oprócz zjawy. I wiedźmy. I doktorka. O, bo tylko w sumie tymi chyba postaciami. Dobra, a powchłaniam sobie. Mam za to punkt jakieś? No nie mam za to blood pointsów żadnych. A myślałem, że zdobędę coś. Dobra. <clears throat> O, przecie, bo głos tracę. Uha, uha, nasza zima zła. Ten sobie wisi. A czemu ja wcześniej tego nie widziałem, halo? No i wlazłem, żem do złego pomieszczenia. No gdzie jest ten generator, halo? No generator jest gdzieś za ścianą. No, halo, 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 tak się nie bawimy, tak się nie bawimy, tak, tak się bąbel nie bawimy. Tak się bawić nie będziemy, ale o, to ciebie Cheryl wzięła, ona zna szkołę, bo tutejsza, ona tutaj, wiecie, umierała tysiąc pięćset tysięcy razy, to ona wie, gdzie ona jest, no. A skąd ty się tu wziąłeś? Miało cię tu nie być. <laughs> Miałeś tu być właśnie, ty, chory bąblu, ty. Aż kurde, jak oni mnie robią, po prostu, słuchajcie, ale widzisz, tak jak za krwią sobie biegnę. Od czasu do czasu. E, tak. No nieważne, dobra, idziemy w takim razie. Tak, wszystkie generatory mi zróbcie jeszcze. O. Myślisz, że on w tych krzakach tu gdzieś siedzi? No, nigdy nie siedzą w krzakach. Dlaczego ja szukam w krzakach? O, drzwi. <laughs> Przynajmniej za niszczenie będę miał max punktów. Przynajmniej mam taką nadzieję. Jest też taki myk, że ja ani to, że tylko nikogo nie zabiłem, tam pół biedy w sumie, ale ani jednego generatora jeszcze nie kopnąłem. O, he, mówię, mam. Cześć! A co, ty się tak jakoś dziwnie kiwasz? Co ty myślisz? Wow, co to za samoloty tu robisz? Dobra, ja idę jednak za nią. Bo z tą koleżanką mamy tutaj rachunki do wyrównania. No tak, tylko generalnie ten mi się zgarbił, ta mi się zgubiła i teraz ja nie wiem, gdzie mam go. Dobra, tam sobie wzięła, poszła, uciekła. A to kropniczka, wstręciuszka, no. Kto by się spodziewał, że ona na dwór wyjdzie?
<laughs> Coś tak czułem, coś tak czułem, ale podświadomość nie chciała mi powiedzieć, że oni mogą być tutaj. Tam w ogóle koronka mi uciekła, na niego chyba koronkę możemy mieć. E, aha, właśnie chciałem iść do tego generatora. O, widziałem to, chyba Cheryl pobiegła. No i detektywie, panie kochany, coś czuję, że ja tylko tych... Co ona się puściła, głupia szmirka jedna. No bąbelek jeden, no. Co ona myśla? Przecież ja jestem taki głupi nob. Gdybym ja teraz Noeda to mógł mieć. Korona time, tu jest korona. Czekajcie, no dobra, w dupie tam z koroną. O, czemu ja go widzę? Hm. No tak, na następny raz, słuchajcie, koniecznie jest przeczytać, kim się gra i jakie on ma super zdolności. Czy on jest dobry, czy on jest zły, czy da się nim grać, czy nie da się nim grać. Dobrze, że tu nie ma okien za dużo. Jeb, gryź gruz, ty, bąbel. O, coś słyszę. Ty! Co ty myślisz, że... Co ty naprawisz to generator? Co ty myślisz, że... Ile was tu biega? Chodź. Ty. Na hak, obok. Ty tu wisisz? A ty stąd spierdzielaj, bąbel, dobrze? No, I hope. Oh fuck, shit. Zdjęli kolegę. Dobra, ale tutaj mam następnego. Ten też sobie może powisieć przecież. Oh fuck, ten jego... A dupa tam bym się wziął i się zgarbił. Proszę do mnie nie pisać teraz. <laughs> Oh no. <laughs> Jakżem się przestraszył ja go! Wow, aha. Jeszcze mi bramy pootwierali. No pewnie, super. Wszyscy, wszyscy, tak, zabijmy mnie. Och, cię panie, po prostu. Ty tu wiś. Dobrze, że te bramy tu są, tak wiecie, po dwóch stronach. Dobra, może się uda zrobić wjazd na chatę komuś. No, demonicznego pęda to ja raczej to nie zrobię. Ani rozpęda, ani w ogóle owenda. Ty se tu wiś. Ja nie wiem, czy tam się świeci, czy się nie świeci. Też się nic nie świeci. Będę cię kampił, no! Bo co ty myślisz? Aha. Ten jakiegoś slow motion dostał. Nie wiem, czy oni... Właśnie, chciałem się zapytać, czy oni planują go ściągnąć. Aha, czy takie slow-mo się włączyło? Dobrze. Nie wiem, czy w tą stronę dobrze biegnę. Kogoś jeszcze chciałbym... O! Zaciupać, tak. Ty się nie męcz, ziombal, tylko ty biegnij dobrze.
Gryź gruz! No. Mam nadzieję, że koledzy ci bramy nie otworzą. A i że ty nie masz ostatecznego ciosu, bo też w sumie tak na minus w sumie. O. Do widzenia panu. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że tu tak się łatwo można zgubić. I ja, i ja, jo. Aha, czy oni tej bramy tak, znaczy otwierają, ale nie otwierają. Tamtą drugą pewnie otworzą prędzej. Szkoda, że za zbieranie tych kulek nie mam punktów. No, za dwa tutaj raczej, słuchajcie, nie spodziewałbym się e, jakiejś wielkiej rewelacji. Ja tą bramę bym mógł im otworzyć tak naprawdę. O fuck, o shit, o kuka, o kuka, rurka. Oni pewnie do drugiej teraz pobiegną. Oby cię po prostu bąbel świsnął. Gdzie wyście tam poszli? A, czyli do tej poszliście, no trudno. Pewnie uciekniecie, jeżeli tu jest wyjście, to tak. Pa! <laughs> Jeszcze żem go dźgnął. No. Hm. Ale brutalny zabójca jest, no ale co z tego, jak kurde, to jeszcze poszło gorzej jak w sumie. O cię panie, po prostu, aż po prostu płakać by się chciało. Chociaż jedna jest... Fu, tupa, Jasio, pierdzi, Stasio, tam kurczę. No nieważne, no. Napiszę im. W sumie to była prawda. Dobra, G G, niech się pocieszą. Jakby nie patrzę, no dobry meczyk był, szkoda, że krótki. Jeszcze tylko zobaczę sobie e, moje archiwa. Słuchajcie, nie patrzcie i nie krzyczcie. Ta archiwa to jest jeden wielki... Gdzie to jest? Te jeszcze... A, bo właśnie, bo jeszcze tych starych nie zrobiłem. Tak, i zostało mi stąd jeszcze... O Boże, piętnaście razy obsesję będę wieszał. No porażek, słuchajcie, porażek. Tu w ogóle tych punktów no nie mam. Tutaj w tym czwartym tak samo, no, no generalnie no ostatnio mam tyle mało czasu, tak mało czasu, że mi się generalnie nie chciało tego wszystkiego ogarniać. Więc też tego nie ogarniałem. A, no i z drugiej strony tak też pomyślałem, znaczy teraz żałuję, że tej koronki tam sobie nie wziąłem. O, ale zostały nam jeszcze, słuchajcie, dwa odcinki. Jeżeli chodzi o tego jegomościa, to jest porażek. On jest takie drewno, grać nim w ogóle nie potrafię. Ale to się przekonacie i będzie jeszcze odcinek nim. A panem Katem to też w sumie się poniekąd doczekać nie mogę odcineczka, bo jakby nie patrzeć, dobrze mi nim szło ostatnio. No cóż, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Mi się grało dzisiaj, no tak powiedzmy, że całkiem, całkiem dobrze, aczkolwiek no dałem dupy i nie było to całkiem dobrze, więc trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa!